Jedynym sposobem nagrania czegoś sensownego dronem F P V jest zamontowanie na nim zewnętrznej kamery. Najczęściej na dronie F P V ląduje kamera GoPro. Problem w tym, że kamera GoPro, niezależnie od modelu, słabo radzi, radzi sobie w kiepskich warunkach oświetleniowych. Cudów nie ma, ma małą matrycę, a fotografia i wideo to przede wszystkim światło. Co zrobić, żeby materiał nagrany po zmroku wyglądał przyzwoicie? O tym w dzisiejszym odcinku. To, co zaraz powiem, sprawdziło się w konkretnym przypadku. Chodzi o wideo z Parku Miliona Świateł. Znajdziecie je tutaj na kanale, podepnę link u góry i w opisie. Może nie sprawdzić się w każdych warunkach. Musicie potraktować moje ustawienie jako pewien punkt wyjścia do zastanej przez Was sytuacji. Zawsze należy e, sprawdzać, ale o tym wspomnę. Niezależnie jakie ustawienia zastosujecie w Waszej kamerze, na planie muszą być źródła światła. Jakiekolwiek źródła światła, bo światło to jest podstawa w wideo i w fotografii. Mówimy o światłoczułości matrycy, mówimy o czasie naświetlania i o tym, jaka ilość światła wpada przy danej, danym otworze przysłony. W kamerach GoPro oczywiście nie mamy możliwości regulacja, regulacji samej przysłony, natomiast mamy wpływ na wiele innych parametrów, które mogą zdecydować o tym, jak nasz obraz końcowo będzie wyglądał. Najważniejsze parametry, na jakie mamy wpływ, to czas naświetlania, czyli shutter speed, i I S O, czyli światłoczułość matrycy. Oczywiście mamy wpływ na rozdzielczość, format obrazu, klatkaż przede wszystkim, e, chociażby stabilizację czy wyostrzenie obrazów GoPro i to też jest ważne w tym kontekście, ale jakby, e, można powiedzieć, że drugorzędne. Najważniejsze parametry to właśnie shutter speed i I S O i na tym, e, od tego zaczniemy. Jeśli chodzi o shutter speed, czyli czas naświetlania, tutaj jesteśmy trochę ograniczeni zasadą stu osiemdziesięciu stopni przy realizowaniu każdego wideo. Ja filmuję w systemie P A L i Wam też to sugeruję, jeżeli jesteście w Europie, czyli dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście klatek i od tego uzależniona jest, e, czas otwarcia migawki, czyli właśnie ten shutter speed. Zasada generalnie w dużym uproszczeniu, w dużym skrócie, żeby się tutaj nad tym, nad tą zasadą stu osiemdziesięciu stopni w tym konkretnym przypadku nie rozwodzić, zasada jest taka, że, em, taki jak przyjmujecie klatkaż, to dwukrotnie wyższy będzie mianownik czasu otwarcia migawki, czyli w momencie, kiedy filmujemy w dwudziestu pięciu klatkach, to czas naświetlania powinien być jedna pięćdziesiąta, w pięćdziesięciu klatkach jedna setna. Wówczas ruch w waszym filmie będzie wyglądał naturalnie. W Parku Miliona Świateł, realizując ten materiał, użyłem klatkażu, e, pięćdziesiąt. E, Dlaczego? Dlatego, że zazwyczaj na dronie F P V ustawiam w GoPro wyższy klatkaż po to, żeby potem móc, e, zwolnić sobie w niektórych momentach obraz, zrobić takie lekkie slow, slow motion i pięćdziesiąt klatek pozwala mi o połowę, e, zwolnić ten obraz, dlatego stosowałem właśnie Te pięćdziesiąt klatek i wówczas czas naświetlania to był oczywiście jedna setna sekundy. I to jest takie książkowe, można powiedzieć, więc takie zastosowanie, z takiego zastosowania ja skorzystałem i takie w takich warunkach oczywiście też polecam. Kolejny kluczowy parametr, czyli I S O, światłoczułość matrycy. Jak wiadomo, I S O im wyższe, tym większe szumy, gorsza jakość obrazu, ale tym jaśniej. No i tutaj trzeba przyjąć jakiś kompromis. W przypadku kamery GoPro tutaj bardzo szybko ten obraz się psuje, jakość tego obrazu się psuje, więc trzeba tutaj bardzo uważać. Ja zastosowałem I S O na poziomie osiemset, czasem niektórzy stosują na poziomie tysiąc dwieście, tak naprawdę musicie dopasować to do zastanych warunków i zawsze mierzyć światło na miejscu. Po prostu wziąłem kamerę, zanim zacząłem latać, przy założonych ustawieniach, które wcześniej sobie przemyślałem, przechodziłem różne momenty trasy przelotu, żeby to światło sprawdzić. Szczególnie, że wiedziałem, że mam do czynienia z trudnymi warunkami oświetleniowymi i było to konieczne. Bardzo często też taką metodę stosuję, gdy mam zamiar zrobić nagranie, gdzie to światło się zmienia, czyli najpierw lecę na zewnątrz budynku, potem wlatuję dronem F P V do budynku, więc gdzie, gdzie jest dużo y, mniej światła, jest większe za, y, zaciemnienie, nie ma tyle źródeł światła jak y, no, chociażby tutaj w studiu y, i te ustawienia się zmieniają. I tutaj też trzeba znaleźć taki złoty środek. Zdjąłem też kompensację ekspozycji na minus pół, czyli to ten parametr oznaczony E V, z uwagi na to, żeby źródła światła, dosyć mocne źródła światła, nie robiły mi takich mocnych przepałów i to się sprawdziło. Jeśli chodzi o rozdzielczość, to wybrałem rozdzielczość dwa siedem K. Bardzo często się na nią decyduję. Jest w zupełności wystarczająca. Jeżeli chciałbym zrobić jakiegoś kropa bez straty jakości do Full H D, bez problemu mogę to zrobić. Mówię o Full H D, bo najczęściej z taką rozdzielczością mamy do czynienia. Nie jest nic więcej potrzebne, jeżeli chodzi o publikacje na Instagramie, na Facebooku czy w innych social mediach. Szkoda, że w bezlusterkowcach czy w lustrzankach dzisiejszych, przy dzisiejszej dostępnej technologii dwa siedem K jeszcze się nie spotyka, jeszcze nie jest oferowane. Natomiast ważniejszą rzeczą, która jest fajnie dostępna właśnie w kamerach, w kamerach GoPro, to format. I tu wybieram bardzo często, latając dronem F P V, format cztery trzecie. Dlaczego? Dlatego, że wówczas, znaczy kamera na dronie F P V oczywiście przymocowana jest, jak wiecie, pod stałym kątem. Jaki kąt wybierzemy, to już jest nasza decyzja. Najczęściej jest podyktowane to, to z jaką prędkością latamy, ale podczas robienia wideo ta prędkość bardzo często się potrafi zmieniać. Wykonujemy różne, różne manewry i żeby się nie okazało, że w pewnym momencie mamy zbyt dużo um, ziemi, trawy, asfaltu lub w drugą stronę za dużo nieba, format cztery trzecie potrafi, pozwala na przycięcie lub na górze lub na dole danego ujęcia. Daje to dużo więcej możliwości, jeżeli chodzi o kadrowanie.
Jak wiadomo, w GoPro mamy do czynienia ze świetną stabilizacją. Większość osób jednak doradzi Wam, żeby tą stabilizację w słabych warunkach oświetleniowych wyłączyć, ponieważ ona będzie szwankować i tak i łatwiej jest później wystabilizować obraz w ReelSteady w postprodukcji. Ja jednak tak nie zrobiłem. Jaki jest tego efekt, sami ocencie. Uważam, że wystarczy latać w miarę płynnie, spokojnie i wówczas z tą stabilizacją, choć na pewno jest trochę słabsza, to jest i uważam, że była wystarczająca. U mnie to się sprawdziło, sami ocencie, może dajcie znać w komentarzu, jak ten materiał w Waszej ocenie wypadł. No i samo latanie w nocy nie stanowiło problemu. Protek trzydzieści pięć H D z najgorszą, jeśli chodzi o gamę cyfrową, kamerą, czyli z Nebulą Nano. Słaba jakość obrazu, ale na oświetlonych ścieżkach w parku świetnie sobie poradziła ta kamera. Widziałem wszystko, co potrzebowałem. Oczywiście mocne źródła światła przepalały lekko obraz, ale to nie stawiło problemu. Widziałem wszystkich, wszystkie ewentualne osoby gdzieś tam omijane na, na trasie, chociaż za dużo ich nie było, bo materiał realizowałem jeszcze przed otwarciem oficjalnym całego, całego wydarzenia, całego parku. Miałem taką możliwość od organizatorów, którym serdecznie dziękuję za taką możliwość. Była to fajna przygoda. Na pewno trzymając się ścieżek oświetlonych nie będziecie mieć problemu, ale radziłbym nie zbaczać ze ścieżek na nieoświetlone tereny parku. Wówczas widoczność spada właściwie do zera, nie widać żadnych gałązek i kończy się to crashem. Coś o tym się dowiedziałem na własnej skórze, więc tego nie polecam. Mam nadzieję, że ten odcinek po prostu Wam się przyda. Jeśli spróbujecie nocnych lotów, a może już próbowaliście, to dajcie znać w komentarzu, jak było o Waszych wrażeniach. Dajcie znać w komentarzu, czy ten odcinek był dla Was przydatny, czy Wam się podobało. Zostawcie kciuki w górę, suby, dzwoneczki, wiecie co robić. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!